Imaginem świat, w którym ludzie zbliżają się do ciebie, przyciągani twoją obecnością. Co sprawia, że ktoś jest tym światłem, które świeci? Klucz może tkwić w prostych, ale potężnych działaniach, które pielęgnują głębokie więzi. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad wpływem, jaki twoje postawy mają na otaczających cię ludzi? Teraz wyobraź sobie scenę. Wchodzisz do pomieszczenia i natychmiast czujesz pozytywną energię. Co ta osoba zrobiła, aby stworzyć tę atmosferę? Każde działanie, każde słowo może być krokiem w kierunku bardziej znaczących relacji. Stoicyzm uczy nas, że nasze działania kształtują nie tylko nasz charakter, ale także to, jak postrzegają nas inni. Jak więc możemy stać się tą osobą, którą wszyscy chcą mieć w pobliżu? Istnieje starożytna mądrość, która ujawnia sekrety na temat empatii, autentyczności i szacunku. Przy każdej decyzji mamy okazję budować dziedzictwo miłości i przyjaźni. Czy jesteś gotowy odkryć te czternaście działań, które mogą odmienić twoje życie społeczne? Bądź na bieżąco, ponieważ podróż do stania się nieodpartą obecnością zaczyna się teraz. Numer jeden. Autentyczność. Autentyczność jest jednym z filarów zdrowych relacji. Bycie prawdziwym i szczerym wobec siebie i innych tworzy atmosferę zaufania. Kiedy ludzie zauważają, że jesteś autentyczny, czują się bardziej komfortowo, otwierając się i dzieląc swoimi myślami i uczuciami. To ustanawia głębszą więź, w której wszyscy czują się cenieni i szanowani. Ponadto autentyczność zapobiega nieporozumieniom. Kiedy wyrażasz swoje opinie i uczucia w sposób jasny i szczery, zmniejszasz szanse na nieporozumienia. Ludzie dokładnie rozumieją, gdzie jesteś, co ułatwia komunikację. W świecie, w którym wygląd często przeważa nad rzeczywistością, bycie autentycznym jest prawdziwą różnicą. Bycie autentycznym oznacza również akceptację swoich niedoskonałości. Nikt nie jest doskonały, a uznanie tego może być wyzwalające. Pokazując swoje słabości, stajesz się bardziej relatywny. Inni ludzie mogą identyfikować się z twoimi zmaganiami, co może prowadzić do wzajemnego wsparcia. W końcu wszyscy nawigujemy przez wyzwania. Autentyczność to zatem nie tylko bycie prawdziwym, ale także bycie wrażliwym. Otwierając się na innych, zachęcasz ich do tego samego. To tworzy cykl szczerości, który wzmacnia więzi i promuje środowisko, w którym wszyscy czują się bezpiecznie, będąc sobą. Bycie autentycznym ma pozytywny wpływ na samoocenę. Kiedy akceptujesz siebie i prezentujesz się światu takim, jakim naprawdę jesteś, wzrasta pewność siebie. Ludzie, którzy są autentyczni, przyciągają tych, którzy cenią szczerość, tworząc bardziej znaczące i trwałe więzi. Numer dwa. Empatia. Empatia to zdolność do postawienia się na miejscu innej osoby. Kiedy naprawdę starasz się zrozumieć emocje i doświadczenia kogoś innego, tworzysz więź, która wykracza poza powierzchnię. Ta umiejętność jest kluczowa do budowania silnych relacji, ponieważ pokazuje, że zależy ci na uczuciach drugiej osoby. Praktykując empatię, nie tylko potwierdzasz emocje innych, ale także otwierasz przestrzeń na głębsze rozmowy. Kiedy ktoś czuje się wysłuchany i zrozumiany, jest bardziej skłonny do dzielenia się swoimi myślami i obawami. To nie tylko wzmacnia relacje, ale także może pomóc w bardziej efektywnym rozwiązywaniu konfliktów. Ponadto empatia może pomóc w stworzeniu bardziej wspierającego środowiska. Kiedy wszyscy czują się zrozumiani, atmosfera staje się lżejsza i bardziej przyjazna. Jest to szczególnie ważne w miejscach pracy lub grupach społecznych, gdzie współpraca jest kluczowa. Inną zaletą empatii jest jej moc przekształcania trudnych sytuacji. Kiedy ktoś przechodzi przez trudny moment, przyjazne słowo lub gest zrozumienia może zrobić ogromną różnicę. Bycie empatycznym pozwala ci dostarczyć potrzebne wsparcie, pokazując, że nie jest się samemu w trudnych chwilach. Empatia przyczynia się również do samopoznania. Próbując zrozumieć emocje innych, zaczynasz reflektować nad własnymi. Ten proces może pomóc w rozwinięciu większej świadomości emocjonalnej, co z kolei poprawia jakość twoich interakcji. Numer trzy. Aktywne słuchanie. Jest to umiejętność niezbędna do każdej interakcji społecznej. Uważne słuchanie to nie tylko milczenie, gdy druga osoba mówi, to naprawdę angażowanie się w to, co jest mówione. Oznacza to zadawanie pytań, kiwanie głową i pokazywanie, że jesteś zainteresowany. Ta praktyka może być przełomem w relacjach międzyludzkich. Kiedy aktywnie słuchasz, potwierdzasz opinie i uczucia drugiej osoby. To sprawia, że czują się szanowani i cenieni. Często wszystko, czego ktoś potrzebuje, to bezpieczna przestrzeń do wyrażenia swoich pomysłów. Bycie dobrym słuchaczem może złagodzić napięcia i promować bardziej otwarty i szczery dialog. Ponadto aktywne słuchanie pomaga unikać nieporozumień. Kiedy angażujesz się w sposób autentyczny, jest mniej prawdopodobne, że źle zinterpretujesz intencje drugiej osoby. Jest to szczególnie ważne w bardziej skomplikowanych dyskusjach, gdzie emocje mogą być na powierzchni. Jasność w komunikacji jest bezpośrednią korzyścią tej praktyki. Innym pozytywnym aspektem aktywnego słuchania jest to, że może wzbogacić twoje własne perspektywy. Słuchając różnych opinii i doświadczeń, poszerzasz swoje spojrzenie na świat. To nie tylko czyni cię bardziej wyrozumiałym, ale także może inspirować nowe pomysły i rozwiązania problemów. Aktywne słuchanie wzmacnia więzi między ludźmi. Aktywne, kiedy ktoś czuje, że naprawdę ci zależy na tym, co mówi, wzrasta zaufanie. To sprawia, że interakcje są bardziej znaczące i tworzy solidną podstawę dla trwałych relacji. Numer cztery. Humor. Humor odgrywa kluczową rolę w interakcjach społecznych. Wspólny śmiech może przełamać lody i stworzyć bardziej zrelaksowaną atmosferę. Kiedy ludzie się bawią, mają tendencję do odczuwania większej bliskości. Śmiech nie tylko łagodzi napięcie, ale także pomaga budować pozytywną atmosferę, w której wszyscy czują się swobodnie, aby wyrażać siebie. Ponadto humor może być potężnym narzędziem do radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Zamiast dać się pochłonąć problemom, znalezienie czegoś zabawnego w sytuacji może dostarczyć innej perspektywy. To może pomóc złagodzić stres i napięcie, pozwalając ludziom zobaczyć rzeczy w nowym świetle. Inni ludzie są również przyciągani przez lekkość, jaką humor zapewnia. Kiedy ktoś potrafi śmiać się z siebie i nie traktować siebie zbyt poważnie, tworzy to aurę dostępności. Ludzie czują się bardziej komfortowo, zbliżając się i nawiązując kontakt, co z kolei może prowadzić do nowych przyjaźni i więzi. Z drugiej strony ważne jest, aby pamiętać, że humor powinien być używany z wrażliwością. To, co jest śmieszne dla jednej osoby, może nie być dla innej. Bycie szanującym i świadomym różnic w humorze pomaga unikać nieporozumień i uraz. W ten sposób humor powinien jednoczyć, a nie dzielić. Śmiech i lekkość w interakcjach społecznych mogą mieć pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne. Bycie otoczonym przez ludzi, którzy sprawiają, że się śmiejesz i czujesz się dobrze, może być wielkim antidotum na stres i lęk. Dlatego włączenie humoru do swoich interakcji może wzbogacić twoje życie społeczne w zaskakujący sposób. Numer pięć. Odporność. Odporność to zdolność do regeneracji w obliczu przeciwności. W naszych interakcjach społecznych ta cecha objawia się wtedy, gdy stawiamy czoła wyzwaniom lub konfliktom. Bycie odpornym nie oznacza ignorowania negatywnych uczuć, ale znalezienie konstruktywnych sposobów radzenia sobie z nimi. To jest kluczowe do utrzymania zdrowych relacji. Kiedy demonstrujesz odporność, inspirujesz innych do tego samego. Pokazując, że możliwe jest pokonanie trudności, stajesz się wzorem dla otaczających cię ludzi. To tworzy środowisko, w którym ludzie czują się zachęceni do dzielenia się swoimi doświadczeniami i szukania wsparcia, wiedząc, że jest nadzieja nawet w trudnych czasach. Ponadto odporność pomaga pielęgnować empatię. Kiedy przechodzisz przez trudności, lepiej rozumiesz zmagania innych. To wzmacnia więź emocjonalną i promuje poczucie wspólnoty. Dzięki wzajemnemu zrozumieniu relacje stają się głębsze i bardziej znaczące. Inną zaletą odporności jest to, że pozwala ludziom uczyć się na błędach. Zamiast się poddawać, osoby odporne szukają lekcji w złych doświadczeniach. Ta mentalność wzrostu jest korzystna nie tylko dla jednostki, ale także dla grupy. W ten sposób wszyscy stają się silniejsi i bardziej zdolni do stawienia czoła przyszłym wyzwaniom. Bycie odpornym oznacza posiadanie pozytywnego spojrzenia na przyszłość. Kiedy wierzysz, że możesz pokonać trudności, jest bardziej prawdopodobne, że przyciągniesz ludzi, którzy podzielają tę mentalność. To tworzy wirtualny krąg wsparcia i motywacji, sprawiając, że wszyscy czują się bardziej pewni siebie w swoich interakcjach i relacjach. Numer sześć. Hojność. Hojność wykracza poza proste dawanie czegoś materialnego. Chodzi o dzielenie się czasem, uwagą i zasobami z otaczającymi nas ludźmi. Kiedy ktoś poświęca czas na wysłuchanie przyjaciela lub pomoc koledze w pracy, ta praktykuje hojność. Ta postawa tworzy bardziej gościnne środowisko i sprawia, że ludzie czują się cenieni. To niesamowite, jak małe gesty, takie jak oferowanie przyjaznego słowa czy uśmiechu, mogą zrobić różnicę w czyimś życiu. Hojność odzwierciedla się również w relacjach rodzinnych. Gotowość do spędzania czasu z bliskimi, czy to podczas niedzielnego obiadu, czy zwykłej rozmowy, wzmacnia więzi. To w tych momentach buduje się historia relacji. Kiedy ktoś czuje się kochany i wspierany, następuje znaczący wzrost zaufania i otwartości, co ułatwia komunikację. Ponadto hojność można zauważyć w działaniach społecznych, takich jak wolontariat. Pomoc w schronisku czy udział w kampanii zbierania żywności nie tylko przynosi korzyści potrzebującym, ale także daje poczucie celu i satysfakcji pomagającym. Hojność tworzy pozytywny cykl. Im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz w postaci wdzięczności i wzajemności. Bycie hojnym to wybór. To świadoma decyzja, by spojrzeć w bok i dostrzec potrzeby innych. Czasem może to oznaczać poświęcenie trochę swojego czasu czy zasobów, ale emocjonalny zwrot i budowanie trwałych relacji są tego warte. Hojność przekształca codzienność w coś bardziej znaczącego. Numer siedem. Bezwarunkowe wsparcie. Bezwarunkowe wsparcie jest jednym z najważniejszych filarów każdej relacji. Oznacza to bycie obecnym dla ludzi, niezależnie od okoliczności. Kiedy przyjaciel przechodzi trudny moment, obecność kogoś, kto naprawdę się troszczy, robi ogromną różnicę. Nie trzeba mieć wszystkich odpowiedzi, ale już samo bycie dostępnym do wysłuchania i zaoferowania przyjacielskiego ramienia jest wystarczające. Tego rodzaju wsparcie tworzy bezpieczną przestrzeń, w której ludzie czują się komfortowo, wyrażając siebie. Wiedza, że ktoś jest gotów stać u boku, nawet w trudnych chwilach, wzmacnia zaufanie i więź. To zaufanie jest niezbędne do tego, by relacje mogły się rozwijać i pogłębiać. Kiedy ludzie wiedzą, że mogą na siebie liczyć, czują się bardziej pewni, dzieląc się swoimi uczuciami i wrażliwościami. Ponadto bezwarunkowe wsparcie pomaga budować odporność. Kiedy ktoś czuje się wspierany, jest bardziej skłonny stawić czoła wyzwaniom w pozytywny sposób. Posiadanie solidnej sieci wsparcia może przekształcić trudne momenty w szansę na rozwój. Ludzie czują, że nie są sami, co może być ulgą w czasach kryzysu. Bezwarunkowe wsparcie nie polega na rozwiązywaniu problemów innych, ale na byciu obecnym i pokazywaniu, że się troszczysz. Czasem proste „jestem tu dla ciebie” to wszystko, co ktoś potrzebuje usłyszeć. To pokazuje, że niezależnie od tego, co się stanie, osoba nie jest sama. Tego rodzaju miłość i akceptacja są kluczowe dla emocjonalnego zdrowia i stabilności relacji. Numer osiem. Optymizm. Optymizm ma duży wpływ na relacje społeczne. Posiadanie pozytywnej perspektywy może być zaraźliwe. Kiedy ktoś okazuje optymizm, może to przyciągać innych ludzi i tworzyć lżejsze i bardziej przyjazne środowisko. Pozytywna energia, jaką ktoś emanuje, może sprawić, że inni czują się szczęśliwsi i bardziej skłonni do nawiązywania kontaktów. Ponadto optymizm pomaga stawiać czoła wyzwaniom. Kiedy ma się pozytywne spojrzenie, łatwiej jest radzić sobie z pojawiającymi się trudnościami. Ta postawa może inspirować innych do przyjęcia podobnego nastawienia, tworząc cykl wzajemnego wsparcia i zachęty. Na przykład w zespole pracowniczym optymistyczny lider może motywować wszystkich do dawania z siebie wszystkiego, co najlepsze. Inną zaletą optymizmu jest zdolność dostrzegania możliwości tam, gdzie inni widzą problemy. To spojrzenie może otwierać drzwi i ułatwiać rozwiązywanie konfliktów. Kiedy ludzie są gotowi spojrzeć na pozytywną stronę rzeczy, jest bardziej prawdopodobne, że znajdą kreatywne i innowacyjne rozwiązania wyzwań, przed którymi stoją. Optymizm jest również związany ze zdrowiem psychicznym. Osoby, które utrzymują pozytywne nastawienie, mają tendencję do odczuwania mniejszego stresu i lęku. Ta lekkość emocjonalna odbija się na relacjach, czyniąc je zdrowszymi i przyjemniejszymi. Z czasem ta pozytywność może przekształcić się w charakterystyczną cechę, przyciągając nowe przyjaźnie i wzmacniając istniejące. Kultywowanie optymizmu to praktyka, którą można rozwijać. Można to zrobić poprzez drobne zmiany w sposobie myślenia i działania. Skupianie się na osiągnięciach, nawet tych najmniejszych, i otaczanie się ludźmi, którzy również mają pozytywne spojrzenie, może pomóc w utrzymaniu tej energii. Optymizm staje się zatem nie tylko cechą osobistą, ale jakością, która wzbogaca relacje. Numer dziewięć. Samopoznanie. Samopoznanie jest kluczowe dla poprawy jakości relacji. Kiedy ktoś rozumie siebie i zna swoje emocje, łatwiej jest mu nawiązywać relacje z innymi. Ten proces refleksji pomaga zidentyfikować wzorce zachowań, co może prowadzić do zdrowszych i bardziej konstruktywnych interakcji. Im bardziej ktoś rozumie siebie, tym więcej empatii i zrozumienia może zaoferować innym. Ponadto samopoznanie pozwala ludziom rozpoznać swoje potrzeby i granice. Wiedza o tym, czego się chce w relacji, ułatwia komunikację. To zapobiega nieporozumieniom i niepotrzebnym konfliktom. Kiedy jasno wyraża się, czego oczekuje się od drugiej osoby, zmniejszają się szanse na frustrację, co czyni relację bardziej harmonijną. Samopoznanie jest również związane z samooceną. Kiedy ktoś czuje się pewny siebie, jest mniej skłonny do porównywania się z innymi. To prowadzi do bardziej autentycznych relacji, w których ludzie mogą się wspierać i świętować nawzajem swoje osiągnięcia, zamiast czuć się zagrożonymi. Ta zdrowa dynamika jest niezbędna do wzajemnego wzrostu. Ponadto praktyka poznawania siebie może pomóc w radzeniu sobie z krytyką i opiniami. Kiedy ma się jasność co do tego, kim się jest, łatwiej jest akceptować opinie innych, nie biorąc ich do siebie.
Ta umiejętność jest niezwykle cenna, zwłaszcza w środowisku pracy, gdzie współpraca i opinie są kluczowe dla wydajności. Samopoznanie to proces ciągły. W miarę jak ludzie doświadczają nowych sytuacji, naturalne jest, że dowiadują się więcej o sobie. Ten osobisty rozwój wzbogaca relacje, ponieważ każdy wnosi nowe zrozumienie i mądrość do wspólnego życia. W ten sposób samopoznanie staje się potężnym narzędziem do budowania i utrzymywania zdrowych relacji. Numer dziesięć. Cierpliwość. Cierpliwość to często niedoceniana cnota, ale jest niezbędna w każdym rodzaju relacji. Bycie cierpliwym wobec innych oznacza dawanie przestrzeni do wyrażania siebie, wzrastania i rozwijania się w swoim własnym tempie. Czasami ludzie mogą nie mieć takiej samej szybkości w nauce czy rozumieniu, co wymaga bardziej łagodnego i wyrozumiałego spojrzenia. Kiedy jest się cierpliwym, łatwiej jest radzić sobie z ludzkimi niedoskonałościami. Wszyscy popełniamy błędy i mamy wady. Zamiast reagować z niecierpliwością, bardziej produktywne jest przyjęcie postawy zrozumienia. To nie tylko pomaga rozwiązywać konflikty, ale także demonstruje głęboki szacunek dla drogi drugiej osoby, wzmacniając emocjonalne więzi. Cierpliwość odgrywa również kluczową rolę w komunikacji. W bardziej intensywnych dialogach łatwo jest chcieć przerwać lub narzucić własną wizję. Jednak praktykowanie cierpliwości pozwala, by wszyscy zostali wysłuchani. To prowadzi do bardziej znaczących rozmów, w których każdy może dzielić się swoimi pomysłami i uczuciami bez obaw o osąd. Ponadto cierpliwość jest ważna w rozwoju relacji. Często więzi nie tworzą się natychmiastowo. Potrzeba czasu, aby zbudować zaufanie i intymność. Kiedy ma się cierpliwość, relacje mogą rozkwitać w sposób naturalny i zdrowy, tworząc głębsze i bardziej trwałe więzi. Kultywowanie cierpliwości to codzienne ćwiczenie. Może być trudne, zwłaszcza w momentach stresu czy frustracji, ale korzyści są tego warte. Bardziej spokojne i harmonijne relacje są wynikiem stałej praktyki cierpliwości, w której każdy czuje się ceniony i szanowany w swojej indywidualności. Numer jedenaście. Dbałość o komunikację. Kiedy mówimy o komunikacji, wybór słów i ton, jakim się posługujemy, mogą zrobić ogromną różnicę. Niesamowite jest, jak prosta fraza może być interpretowana na różne sposoby, w zależności od tego, jak jest wypowiedziana. Dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na to, co się mówi i jak się mówi. Przyjazny i serdeczny ton może przekształcić napiętą rozmowę w konstruktywny dialog. Jest to szczególnie ważne w kontekstach emocjonalnych, gdzie wybrane słowa mogą pomóc lub zranić. Ponadto kluczowe jest posiadanie jasności w tym, co chce się przekazać. Wyrażanie się w sposób bezpośredni, ale uprzejmy zapobiega nieporozumieniom.
Na przykład, dając feedback, można być szczerym, nie będąc brutalnym. Sekret tkwi w równoważeniu szczerości i wrażliwości. To nie tylko poprawia komunikację, ale także promuje środowisko, w którym ludzie czują się bezpieczni, aby się wyrażać. W ten sposób wszyscy przyczyniają się do bardziej otwartego i pełnego szacunku dialogu. Innym punktem do rozważenia jest komunikacja niewerbalna. Często to, czego nie mówimy, jest tak samo ważne jak słowa, które wybieramy. Gesty, wyrazy twarzy, a nawet postawa mogą wzmacniać lub przeczyć temu, co jest mówione. Kiedy komunikacja jest staranna, zarówno werbalna, jak i niewerbalna, tworzy się przestrzeń sprzyjająca empatii i zrozumieniu. Ludzie czują się bardziej komfortowo i skłonni do otwierania się, co wzmacnia relacje. Praktyka starannej komunikacji obejmuje również uważne słuchanie. Słuchanie z uwagą nie oznacza tylko czekania na swoją kolej do mówienia. Chodzi o prawdziwe zainteresowanie tym, co mówi druga osoba. To pokazuje szacunek i docenia opinię drugiej strony. Kiedy ludzie czują się wysłuchani, są bardziej otwarci i chętni do dialogu. Dlatego dbałość o komunikację to droga dwukierunkowa, która przynosi korzyści wszystkim zaangażowanym. Kultywowanie starannej komunikacji pomaga zapobiegać konfliktom. Wiele nieporozumień zaczyna się od nieporozumień, które można było uniknąć dzięki bardziej starannemu podejściu. Dlatego inwestowanie czasu w doskonalenie sposobu, w jaki się komunikujemy, jest ważnym krokiem w budowaniu zdrowych i trwałych relacji. Na koniec dnia wszyscy szukamy połączenia, a komunikacja jest mostem, który nas łączy. Numer dwanaście. Szacunek. Szacunek jest jednym z fundamentalnych filarów każdej zdrowej relacji. Jego wartość polega na uznaniu i akceptacji różnic między ludźmi. Każdy z nas ma swoją historię, doświadczenia i unikalne opinie, które kształtują nasze postrzeganie świata. Kiedy otwieramy przestrzeń na to, by te różnice były szanowane, tworzymy środowisko, w którym wszyscy czują się cenieni i wysłuchani. Promowanie zdrowego dialogu jest bezpośrednią konsekwencją szacunku. Kiedy ludzie czują się szanowani, są bardziej skłonni do otwierania się i dzielenia swoimi myślami i uczuciami. Nie oznacza to, że wszyscy muszą się zgadzać, ale że istnieje bezpieczna przestrzeń na różnorodność opinii. Szacunek pozwala, by rozmowy płynęły w sposób konstruktywny, nawet gdy pojawiają się różnice zdań. Ponadto szacunek jest ściśle związany z empatią. Szanując drugiego człowieka, potrafimy postawić się na jego miejscu i zobaczyć rzeczy z jego perspektywy. To nie tylko wzbogaca nasze interakcje, ale także przyczynia się do głębszego zrozumienia motywacji i uczuć innych. Szacunek tworzy więzi zaufania, które są niezbędne do budowania znaczących relacji. Ważne jest, aby pamiętać, że szacunek powinien być codzienną praktyką. Małe gesty, takie jak słuchanie bez przerywania i docenianie opinii innych, robią ogromną różnicę. Te postawy pokazują, że jesteśmy gotowi rozważyć punkt widzenia drugiej osoby, nawet jeśli się z nim nie zgadzamy. Szacunek nie jest tylko cnotą, jest umiejętnością, którą możemy rozwijać i wzmacniać z czasem. Na koniec, kultywowanie szacunku pomaga lepiej radzić sobie z konfliktami. Kiedy pojawiają się nieporozumienia, podejście do nich z szacunkiem może zapobiec eskalacji sytuacji. Słuchając i rozważając, co druga osoba ma do powiedzenia, można znaleźć rozwiązania korzystne dla obu stron. W ten sposób szacunek nie tylko wzbogaca nasze interakcje, ale także pomaga nam nawigować przez trudne momenty w bardziej harmonijny sposób. Numer trzynaście. Wdzięczność. Wdzięczność to potężna praktyka, która może odmienić relacje. Wyrażając uznanie, czy to za mały gest, czy za wielkie wsparcie, wzmacniamy więzi, które nas łączą. Okazywanie wdzięczności nie tylko sprawia, że druga osoba czuje się ceniona, ale także przynosi uczucie satysfakcji i radości dla tego, kto dziękuje. To pozytywny cykl, który przynosi korzyści wszystkim zaangażowanym. Ponadto bycie wdzięcznym pomaga tworzyć pozytywne środowisko. Praktykując wdzięczność, skupiamy się na dobrych rzeczach, małych zwycięstwach i wkładzie, jaki ludzie wnoszą do naszego życia. To nie tylko poprawia nasz nastrój, ale także zaraża tych wokół nas. Środowisko, w którym kultywowana jest wdzięczność, ma tendencję do bycia bardziej harmonijnym i współpracującym, sprzyjając zdrowym relacjom. Wyrażanie wdzięczności można robić na różne sposoby. Czasem wystarczy proste słowo podziękowania. Innym razem bardziej rozbudowany gest, taki jak list lub symboliczny prezent, może być odpowiedni. Ważne jest, aby być szczerym i autentycznym w uznaniu. Ta autentyczność czyni wdzięczność jeszcze bardziej znaczącą i wpływową w relacjach. Praktyka wdzięczności pomaga również rozwijać bardziej pozytywne spojrzenie na życie. Kiedy zatrzymujemy się, aby docenić dobre rzeczy, nawet w obliczu wyzwań, zaczynamy widzieć świat w bardziej optymistyczny sposób. Ta zmiana mentalności nie tylko poprawia nasze samopoczucie, ale także wpływa na sposób, w jaki nawiązujemy relacje z innymi. Wdzięczność czyni nas bardziej empatycznymi i wyrozumiałymi. Kultywowanie wdzięczności to ćwiczenie, które można wykonywać codziennie.
może być pomocne przyjęcie nawyku zapisywania pod koniec dnia trzech rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Ta prosta praktyka może pomóc nam skupić się na tym, co naprawdę się liczy i docenić relacje, które budujemy. Na koniec wdzięczność to potężne narzędzie, które pomaga nam wzmacniać więzi i tworzyć bardziej pozytywne środowisko w naszym życiu. Numer czternaście. Intencjonalność. Działanie z intencjonalnością w interakcjach społecznych jest kluczowym aspektem budowania znaczących relacji. Kiedy mamy jasny cel w relacjach z innymi, nasze działania stają się bardziej ukierunkowane i skuteczne. Oznacza to, że świadomie inwestujemy nasz czas i energię, szukając autentycznych i wzbogacających połączeń. Intencjonalność obejmuje również refleksję nad tym, co chcemy osiągnąć w naszych interakcjach. Niezależnie od tego, czy chodzi o nawiązanie nowej przyjaźni, rozwiązanie konfliktu, czy po prostu spędzenie czasu z kimś wyjątkowym, jasność co do naszych intencji pomaga działać w sposób bardziej asertywny. To podejście nie tylko poprawia jakość relacji, ale także pozwala nam być bardziej autentycznymi w naszych interakcjach. Ponadto intencjonalność zaprasza nas do bycia obecnym w danej chwili. W świecie pełnym rozproszeń łatwo jest zgubić się w myślach lub zewnętrznych zmartwieniach. Jednak kiedy staramy się być intencjonalni, zobowiązujemy się do słuchania, uczestniczenia i prawdziwego łączenia się z innymi. Ta obecność robi ogromną różnicę i tworzy przestrzeń, w której relacje mogą rozkwitać. Praktyka intencjonalności pomaga również unikać nieporozumień. Kiedy jesteśmy jasni co do naszych intencji, jesteśmy mniej skłonni do tworzenia nierealistycznych oczekiwań lub błędnego interpretowania działań innych. To promuje środowisko przejrzystości i zaufania, w którym ludzie czują się swobodnie, wyrażając siebie i dzieląc swoimi intencjami. Na koniec działanie z intencjonalnością w relacjach jest zaproszeniem do stałej refleksji. Możemy zadawać sobie pytania, czego naprawdę chcę od tej interakcji lub jak mogę przyczynić się do tego, aby ta rozmowa była pozytywna. Te pytania pomagają nam kształtować nasze interakcje w sposób bardziej świadomy i znaczący. W ten sposób intencjonalność staje się cennym narzędziem do wzmacniania naszych więzi i tworzenia prawdziwych połączeń z innymi. Teraz, gdy zbadaliśmy te czternaście działań, które przyciągają ludzi do ciebie, czas zastanowić się, jak je zastosować w swoim życiu. Pomyśl o ostatnim razie, gdy ktoś czuł się zainspirowany tobą. Co zrobiłeś inaczej? Stoicyzm uczy nas, że nasze interakcje są potężnym sposobem wpływania na świat wokół nas. Czy jesteś gotowy, aby stać się tą osobą, która emanuje pozytywnością i mądrością? Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś codziennie przyjmował każde z tych działań. Jak to mogłoby odmienić twoje relacje? Klucz tkwi w stałej praktyce. Małe zmiany mogą prowadzić do wielkich rezultatów. Dlatego wybierz jedno lub dwa działania, aby zacząć już dziś. Pamiętaj, Bycie osobą magnetyczną to nie tylko przyciąganie innych, ale także pielęgnowanie własnego szczęścia. Jak możesz być bardziej autentyczny i obecny w swoich interakcjach? Wyzwanie polega na tym, aby być najlepszą wersją siebie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić polubienia i podzielić się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Czego jeszcze chciałbyś się dowiedzieć o stoicyzmie? Jesteśmy razem w tej podróży samopoznania i mądrości.